Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Kochani, zbliża się okres Wielkiego Postu. Zaczyna się w Środę Popielcową, kiedy to kapłan symbolicznie posypuje nasze głowy popiołem, wypowiadając słowa: z prochu powstałeś, w proch się obrócisz, albo nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To symboliczne posypanie naszych głów popiołem na początku Wielkiego Postu przypomina nam, że odeszliśmy od prawdziwego źródła, a chcąc pokutować, podejmujemy trud mozolnego powrotu do naszego ukochanego Ojca, który zaowocuje wielką radością i pokojem serca. Jaki więc będzie mój Wielki Post? Dobiega końca czas tak zwanego karnawału. I nim się obejrzymy, staniemy na progu właśnie tego okresu Wielkiego Postu, który należy przekroczyć, czyli trzeba nam wejść w przestrzeń i czas, które corocznie proponuje nam Kościół, przywołując słowa Chrystusa. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Owa bliskość jest zachętą oraz wspaniałym wytłumaczeniem, że Boże Królestwo ma być zarówno w przestrzeni, w której żyję, obok mnie, niemal w zasięgu ręki, jak i w czasie, który przeżywam, czyli tu i teraz. Jezus jako dobry mistrz i nauczyciel nie tylko głosi naukę o swoim królestwie, ale wskazuje sposoby, jak przeżywać czas i przestrzeń naszej codzienności, aby Bożego Królestwa doświadczać. Nawrócenie i wiara w Słowo to najcenniejsza podpowiedź, aby zrozumieć potrzebę osobistej przemiany. Często Wielki Post kojarzy nam się wyłącznie z pokutą i jej zewnętrznymi znakami, popiołem, drogą krzyżową, gorzkimi żalami, rekolekcjami, spowiedzią.
Warto jednak sięgnąć o wiele głębiej, aby, jak mówi Pan, nie ludziom pokazać, że poszczę, daję jałmużnę, modlę się, ale samemu Bogu. W tej perspektywie nawrócenie będzie nie tylko jednorazowym aktem, zmianą postępowania, naprawą naszego życia na krótki czas, ale stanie się naszą codzienną drogą. Mam wciąż się nawracać, gdyż nawrócenie wpisane jest w nieustanne odkrywanie tego, że jestem słaby i potrzebuję obecności Boga, który jako jedyny mnie zbawia. Tak więc Wielki Post nie powinien być 40-dniową akcją udowadniania, że damy radę, że możemy coś zrobić, choćby poprzez postanowienia, że nie będzie się paliło papierosów, piło alkoholu, jadło słodyczy, spędzało godzin w internecie czy przed telewizorem i aby do rezurekcji, ale ma stać się dogłębną, wewnętrzną przemianą, a właściwie nieustającym procesem naszej przemiany, zgodnie z pięknie opisującym rzeczywistość nawrócenia greckim słowem metanoia, przemiana serca. Co z tego, że na okres Wielkiego Postu porzucę palenie, czy przestanę pić alkohol, czy zażywać narkotyki, czy jakieś inne umartwienia sobie zadawać, kiedy po upływie tego okresu zaczynam na nowo palić papierosy, pić alkohol, oglądać bez przerwy telewizję i używać jakichś używek. Ta przemiana musi być ciągła, postępować, przedłużać się w czasie, bo jeśli przez 40 dni mogłem nie palić papierosów, to mogę i dłużej. Jeśli przez 40 dni nie używałem żadnych innych używek, mogę w tym trwać dalej. I wtedy moja wewnętrzna przemiana będzie stała i będzie podobała się Bogu. Do tego post ma nas prowadzić do takiej przemiany naszego serca, naszych nawyków, naszego życia. Dlatego Jezus związał nawrócenie nie tyle z uczynkami pokutnymi, co z wiarą. Nie możemy przecież upodobnić się do faryzeuszów, którzy otoczeni byli parawanem pozorów pobożności. Jezus chciał czegoś innego.
Pragnął, byśmy uwierzyli w miłość Boga i z pokorą ją przyjęli, gdyż tylko ona jest siłą, która może zmobilizować człowieka do ciągłego wysiłku przemiany życia. Odkrycie, że nawrócenie to nic innego jak powrót, odnalezienie celu życia zarówno w kontekście osobistym, jak i rodzinnym, a nawet społecznym. Jest ono początkiem rozumienia sensu 40 dni poprzedzających Wielkanoc. Chodzi też o inne spojrzenie na siebie i otaczający nas współczesny świat, aby, jak poucza święty Paweł, nie brać wzoru z tego świata, lecz przemieniać się przez odnawianie umysłu, aby umieć rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Dziś, gdy wielu boi się i nie potrafi mówić o swojej wierze, ani też nie znajduje czasu, by lepiej poznawać Boga, nie ma lepszego sposobu niż wejście w przestrzeń i czas Wielkiego Postu, bez uprzedzeń, z otwartym umysłem i chęcią podjęcia trudnego wysiłku poznania także siebie. Jaki więc będzie mój post wielki? To zależy ode mnie, czy przeżyję go z miłości, czy z obowiązku. Odpowiedź na to odnajdziemy za 40 dni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.